Dzień dobry. Kilka ładnych lat temu e, grupa osób zaczęła mówić o sterydach w Polsce. Zaczęła poruszać ten temat mniej lub bardziej umiejętnie, mniej lub bardziej a, mówiąc fachowo. Popełniała przy tym parę błędów, jak każdy. I doszliśmy do takiego miejsca, gdzie e, dzisiaj dostałem prywatną wiadomość, że ktoś gdzieś tam wyciąga jakieś tam brudy, że my jesteśmy odpowiedzialni za wyciągnięcie sterydów z tematu tabu. Moi mili, to nie do końca tak jest, bo to jest tak jakby powiedzieć, że używanie pralki to jest temat tabu, bo o tym się nie mówi. A jak przyjdzie człowiek, który nagrywa filmy na YouTube, czy pisze artykuły, posty na temat używania pralki, to przecież nikt mu nie powie: ej, ej, no, no nie mów, bo wszyscy będą używać pralki. Rozumiecie? Ludzie używali sterydów, używają i używać będą. Tylko robili to źle. Robili to w większości źle, czego doświadczaliście może i wy, i może mnóstwo ludzi znacie, którzy naprawdę robili sobie błędy. Ostatnio powstał artykuł na Onecie, gdzie ktoś tam, jakaś pani napisała, czy to pan, nie wiem, artykuł, chyba kobieta to była, pisała artykuł odnośnie sterydów. Taki stek bzdur, wiecie, wyssanych palca i znowu, sterydy nie są tematem tabu. No nie są, bo doping był, jest i będzie. Problem natomiast nie jest w tym, że ktoś pisze artykuły, mówi o dopingu, tłumaczy ludziom, jak to zrobić, by to zrobić dobrze, ponieważ dziewięćdziesiąt procent kulturystów kilka lat temu kompletnie miało na ten temat pojęcia. Kompletnie. Po prostu zapierdzielali ciężko na treningu, dobrze żarli i dużo bili. Amen. I teraz te same rezultaty mo- można osiągnąć na mniejszych dawkach z lepszym skutkiem dla zdrowia. Bo wiedza poszła do przodu właśnie dzięki temu, że ludzie tacy jak ja na przykład zaczęli mówić o dopingu. I wiecie, i to nie jest temat tabu. To, że to jest złe, że tego nikt nie robił, a teraz taki artykuł właśnie w Onecie był, a teraz wszyscy to robią. Ludzie to robili zawsze, zawsze kupowali fejkowe metki. Zobaczcie, jak te tematy wyszły jakby na światło dzienne, o ile bardziej poprawiła się jakość środków dopingujących. O ile bardziej poprawiła się jakość sterydów na naszym rynku. Czyż nie? Bo ludzie zaczęli kminić, że to działa, to nie działa, jak to sprawdzi, skutki uboczne, skutki pozytywne. I ci, którzy sprzedawali fejki, no już lipa, nie? Już jest tego mniej, już jest więcej, jest dobrych tak zwanych labów, prawda?
Ludzie mają większą świadomość dzięki temu, ale jest jeden problem kluczowy, że ludzie dalej myślą, że to bomba zrobi za nich robotę, że to oni dzięki e, sokom zaczną teraz już, będzie super. I czym więcej, tym lepiej. Nie będzie. Jeżeli nie masz genetyki do tego sportu, jeżeli bijesz za dużo, żeby przekroczyć brak genetyki, nic ci to nie da. Nic. Tylko będziesz bardziej chory, ponieważ homeostaza działa tak, jak działa i jedno ciągnie ze sobą w konsekwencji drugie i kolejne i cała kaskada hormonów zaczyna pracować inaczej niż powinna. I jest problem. Tu jest problem. Problem jest w tym, że ludzie walą hektolitry soku po prostu, gdzie to jest tak, jak ja bym teraz bił nie wiadomo ile soku. Nie, bo nie mam genetyki, więc nie biję. Rozumiesz? Nie robi się tego. Nie robi się tego. Trzeba zapierdzielać. Ostatnio fajnie Adaś Rebiś powiedział. Trzeba zapierdzielać na treningu i dobrze jeść. Bawić się jedzeniem, bawić się treningiem, w sensie bawić. A sok to jest dodatek. To nie jest tak, że ty przybijesz więcej, będziesz lepiej rósł. To jest bzdura. Oczywiście są pojedyncze jednostki, friki genetyczne, że on przybije, ile przybije, tyle urośnie. Ale to tak z, w zasadzie to tak nie działa i to musicie zrozumieć. Oczywiście są pewne środki, które ci pomogą w pewnych rzeczach, ale to robisz delikatnie, nie, nie wpierdzielasz, nie wiem co, sto pięćdziesiąt miligram, e, miligramów anapolonu, żeby być dużym, no bo to, wiesz, nie w tą stronę to idzie, nie? Ostatnio przeczytałem post na jednej z grup. Gościa wejść bodajże na D H B, Ment i Tescypio. No gdzie? No po co? Po co? Rozumiesz? Po co? Po co? Weź tam x miligramów testosteronu i tym się baw. Ale nie trzy środki, cztery, może jeszcze metkę wrzuć do tego na kika. Po co? Po co? Rozumiecie? Problem jest w tym. Problem jest w tym, że część ludzi chciała to, i też dzisiaj dostałem właśnie tą wiadomość na e, Messenger, bo Michał, no bo wiesz, ale nie jesteś lekarzem. Lekarz nie, większość ludzi nie, lekarzy nie ma pojęcia. Niestety nie ma pojęcia. Bo lekarz nie musi wiedzieć, jak zrobić bombę. Nie musi. I kulturysta też nie musi, ponieważ kulturysta ma trenera od tego. Gorzej jak kulturysta zaczyna być trenerem i nie ma pojęcia. Tu jest problem. A dużo kulturystów, którzy myślą, że mają pojęcie, dalej go nie mają. Bo patrzą, wiecie jak? Jeden do jednego na mnie działa, to i na niego będzie działać. A to jest duży problem, bo to tak nie działa właśnie. Naprawdę. Kluczem we wszystkim jest robienie wszystkiego z głową.
Z głową, to jest podstawa, robić z głową wszystko. Wiecie, doping był, jest i będzie. On istniał od bardzo dawna i jeszcze bardzo długo będzie, chyba aż do samego końca. Będzie doping, bo będziemy chcieli być lepsi, silniejsi, sprawniejsi i tak dalej, i tak dalej. I wszystko, co najpierw było, to tak samo jak z Formułą pierwszą. Z Formułą jeden. Co jest? Najpierw jest w Formule jeden, jest w wyścigach zawodowych i potem z czasem to wchodzi nam, dla nas Kowalskich, te wszystkie ulepszenia, żebyśmy mogli sobie lepiej samochodem jeździć. I tak samo działa w sporcie. Najpierw jest na top, potem schodzi coraz niżej, coraz niżej. Oczywiście ludzie robią błędy w stylu takim, że on nie potrzebuje być, być na hormonie, na insulinie, na I G F-ie i na kombi- różnych kombinacjach sterydów, ale on to robi, bo myśli, że coś tam. To jest błąd. Oczywiście chcącemu dzieje się krzywda, chcesz, to rób, ale dokształć się, bo sobie coś spieprzysz jeden z drugim z piątym i potem będzie, o, wszyscy biorą sterydy i, i to przez to, że wy mówicie na YouTube. To nie jest przez to. To jest przez to, że ludzie nie mają rozumu. Rozumiesz? Bo ja nie mogę być winny, ja czy ktoś, za to, że ktoś jest głupi po prostu. No to, wiesz, no, no nie wiem, no to tak było obwiniać producentów noży inaczej. Gości na YouTubie, którzy e, tłumaczą, jak rzucać nożem na przykład. Są filmy instruktażowe. No i wyszedł debil i rzucił człowieka nożem. No czy to jest wina człowieka, który mówi w internecie, jak rzucać nożem? Nie. No wina debila, że rzucił nożem. No to, to, rozumiesz? To nigdy nie będzie wina. Jeżeli ktoś jest dietetykiem, inaczej, mówi, ma kanał o diecie i o treningu i mówi źle, błędnie mówi, no nie do końca wszystko okej, no ale to czy to jest jego wina, że ktoś jest, nie ma rozumu i, i stosuje pewne rzeczy, nie wiem, by mówił, jedźcie kamienie, popijajcie je sokiem z kałuży. No i, bo ma tak jakąś tą markę i człowiek je kamienie, popija sokiem z kałuży i potem ma problemy żołądkowe, no zobacz. Czy to jest wina tego człowieka, co mówił, czy tego, co nie ma rozumu? Wiadomo, skrajny przykład, nie? Bo to już głupota takie coś mówić, ale wiesz, o co chodzi. Zawsze winny jest ten, co robi. Bo ja mogę, ja, ty, możesz mówić wszystko. Możesz nagrać film na internecie i mówić, że nie wiem, no jakieś głupoty wymyślać. No, to jest internet. Każdy musi mieć swój rozum. Wiadomo, to jest trochę w inną stronę mówię teraz niż yy, mówienie o dopingu, bo wiesz, wiesz o co chodzi, no. Ale ten sens, no nigdy ten, co przekazuje wiedzę, nie jest tak samo winny, jak ten, co wykonuje tą wiedzę, bo nie ma własnego rozumu po prostu. Jak ja bym tobie mówił, że możesz jeździć dwieście kilometrów na godzinę sam... O! Nagrałbym filmy instruktażowe, jak jeździć dwieście kilometrów na godzinę samochodem po torze. No i ktoś by wsiadł w samochód i na obwodnicy czy na autostradzie się wpierdzielił w drzewo przy stu siedemdziesięciu, bo chciał, bo widział na YouTubie. To kto jest winny? Ten, co jeździ dwieście na torze, czy ten, co jechał sto siedemdziesiąt? Rozumiesz? Kto jest głupi? Kto robi błąd?
To jest tak samo, jakby mówić, że są kanały motoryzacyjne. Jest na przykład, są Miłośnicy Czterech Kółek, a Grzesiu Wałga coś tam nagrywa, co jest fajne, lubię te rzeczy oglądać. Kupcio Jagodowy z Kupcio nagrywa, no nieważne, są tam różne tam takie kanały. I jest na przykład Majster, WhatsApp, Szkoła Druciarstwa. Rozumiesz? I teraz to jest tak, jak jakiś Stefan naogląda się jednego i drugiego, powie, a ja teraz już wiem jak zrobić, to pójdę sobie robić samochód. I sobie sam tam dokręca koła, nie przykręcił wahacza, tulei, coś tam i mu koło odpadło. Kto jest winny? Ten, co nagrywa, czy ten, co źle przykręcił koło? Bo nie pomyślał, bo nie ma rozumu. I teraz mechanicy mogą powiedzieć, ej, zamknijcie te kanały. W sumie mówili już, żeby było śmiesznie. Ale zamknijcie te kanały, bo to, to był kiedyś temat tabu. Temat tabu to był. A teraz już nie jest. Bo kiedyś to my mogliśmy zarabiać pieniądze. Teraz już nie możemy. Bo ludzie robią sami. Bo ktoś im powiedział. To jest złe. Bo robią sobie krzywdę, tylko wyspecjalizowany mechanik może nagrywa, yy, no może yy, naprawiać samochody. No nie. No nie może. Nie musi. Nie może. Tylko on. Bo człowiek ponosi konsekwencje swoich czynów. Proste. Troszkę emocjonalnie mnie to ruszyło, bo ja, wiecie, to nie chodzi o to, że ja, tak, że ja się tym przejmuję od strony ojej, co teraz? Zastanawia mnie ludzka taka, taka wiesz, nie? Po co? Po co? Największy problem jest w tym, gdyby człowiek właśnie naprawia sobie samochód i go źle zrobi. Największy problem jest wtedy, kiedy ludzie naglądają się różnych ludzi w internecie, bo wiecie, ja uważam, będąc skromnym człowiekiem w tym momencie, że to, co ja przekazuję na YouTube, na Facebooku, już mało, tam praktycznie nie ma, ale na YouTube jest bardziej właśnie w tą stronę uważaj, nie? No nie szalej, spokojniej, zobacz, to działa tak, to działa tak, spokojniej. Od strony zdrowotnej to o tym mówię, czyż nie? Że H C G, że pilnuj, że badania, badania, rób badania. Ale są ludzie na tym naszym internecie, którzy są dopierdzieleni jak autobus do Lichenia i pierdzielą bzdury. Ja z nimi nie dyskutuję, no bo ja nie będę z nikim się szarpał za pindole. Mi się nie chce. Ale po co? Ja mam swoje problemy w życiu większe. Bo chcącemu dzieje się krzywda. Jak ktoś nie ma rozumu i pójdzie do takiego Stefana, który pieprzy bzdury, na przykład, że H C G jest zbędne lub twój organizm je sam produkuje, no to sobie idź, no, no przecież chcącemu nie dzieje się krzywda. Idź sobie. I ja uważam, że tu jest większy problem. Tu jest problem. Ludzi naprawdę, którzy nie mają elementarnej wiedzy, niż u kogoś tam U mnie na przykład, czy u innych osób, którzy po prostu mówią, słuchaj, to działa tak, to działa tak, to działa tak, podejmij decyzję, ale badaj się, sprawdzaj swój stan zdrowia, zejdź z towaru, w sensie z dawek. Którzy ludziom mówią, to to i tak i tak działa. A nie, że bierz jak chcesz, będziesz duży i ho, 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 będziesz super. No to tak nigdy nie działa. Naprawdę, to tak nie działa, że będziesz super duży. Od razu. Jak nie masz genetyki, to czeka ci bardzo ciężka droga i zejdź z dawek. Zejdź. Naprawdę. Wiecie, ja ile ludziom ja ściągałem dawki? Ilu ludziom jakby doradzałem, mówię, zejdź, zmniejsz, zmniejsz. Ludzie z takimi bombami są, na takich bombach. Wiecie, teraz się zaczyna już powoli odmrażanie siłowni, teoretycznie, prawda? Zobaczymy, co z tego będzie. I dostaję takie maile, i fajnie, bo mam pracę, ale dostaję takie maile, po prostu ludzie mają takie plany, żeby on teraz skoczy na to i na to i na to. <laughs> Lepsze jest to, że hormon rano, po treningu, wieczorem. Po co? Po co? No nawet mówiąc hormon przez cały dzień to błąd jest, ale po co? Po co? I tu jest dylemat, bo klient oczekuje, że mu rozpiszę na czterech środkach bomba, ja piszę mu testosteron. I delikatnie podchlub sobie M P P na przykład, jak już tak bardzo potrzebujesz czegoś więcej dla siebie, nie? Bo na jednym środku to nie urośniesz. I mówisz ludziom, pilnuj michy, weź białka, weź tak, wiesz, żeby ten M P S był cały czas i tak dalej, no nieważne. E, e, e. On włączy sobie kanał gdzieś i usłyszy, że tylko trzy posiłki dziennie i będzie dobrze. I jedz co chcesz, i jedz co chcesz i będzie git. Bo kaloria równa się kalorii, no tak. Kaloria jako energia równa się kalorii. Tylko że makroskładniki nie równają się makroskładnikom. I ich oddziaływanie poprzez różnego rodzaju enzymy działa inaczej nasz organizm. Nasze mięśnie wielkie. Oj, moi drodzy, a więcej, więcej w głowie takiego, wiecie, zrozumienia sytuacji, nie? Zrozumienia sytuacji. Naprawdę. Więcej. Więcej takiego, nie że dystansu, ale takiego skumania bazy po prostu, że sok był, jest i będzie. I to, że to o, kiedyś o, o tym się nie mówiło, to nie znaczy, że tego nie było. A w Onecie napisali, kiedyś nie było, a teraz każdy po to sięga jak cukierki. Powiedz mi, czy dziesięć lat temu nie każdy sięgał po to jak cukierki? Kto nie jadł metki, mają czterdzieści lat kiedyś w życiu i trenuje od dziesięciu lat na siłowni. To jest ewenement. Przepraszam, telefon.
Ale teraz nie będę odbierał. Bardzo często mam takie telefony, wtedy muszę robić cięcia, mi się nie chce teraz ciąć. Nie chce mi się montować filmu. Także moi mili, już reasumując i kończąc. Bomba była, soki były, będą zawsze, do końca, póki sport będzie istniał. My jako ludzie będziemy chcieli osiągać lepsze rezultaty. Łatwiej, szybciej. Ale pewne rzeczy przeskoczyć się nie da i to jest ciężka praca. Czy to na siłowni, czy to w kuchni, w sportach sylwetkowych, ale nie tylko, to jest ciężka praca. I na tym się należy skupić. Na tym. Sok to jest dodatek. I wszystko trzeba robić z głową. Czym innym jest, kiedy obejrzysz film danego mechanika. Pójdziesz do tego mechanika, bo mu zaufasz i dasz mu samochód do naprawy i się okaże, że on ten samochód spieprzył, to tu jest problem. Ale jeżeli mechanik tobie mówi, jak należy go naprawić i ty to zrobisz i coś ci nie wyjdzie, to to nie jest wina mechanika. A ile ludziom wyszło dzięki temu, że mechanik właśnie powiedział, to już jest zupełnie inny temat. A tych ludzi jest mnóstwo. Mnóstwo. Wiem, chociażby z mojej branży, jakie dostaję wiadomości dzięki ludziom. Ile ludzi, ile ludziom, facetom fajka staje chociażby. Taki, taka sytuacja. Kończę. Miłego dnia wam życzę. I wszystko, wszystko róbcie z głową, bo chcącemu nie dzieje się krzywda.